Siemano na pełnej kółkaski, moi kochani. Chcę wam coś pokazać, czemu nie warto zapraszać, nie wiem, na przykład kuzyna do was. No kuzyna, akurat w tym wypadku kuzyna na odwiedziny, żeby do was przyjechał na dwa, trzy dni. Patrzcie. Cały czas siedzi na telefonie, cały czas telefon w ręce, siedzi i cały czas ogląda Bober, kurwa, i te inne.
Bla, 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 ja, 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 ja.
Ja już mu powiedział, przyszłość do mnie, spędź ze mną czas, a nie duś na telefonie.
Ja, ja. Ja, ja.
Ja teraz pierwszy raz dopiero telefon wziął od pięciu sześciu godzin.
Dokładnie, tak.
A on cały czas siedzi na tym handyku.
Wiesz jak? I teraz, i teraz na bambuczka, kurwa, powiedz, że pierwszy raz dzisiaj moszeni.
Na pombuczka, co na pombuczka? Nie, pierwszy nie, ale od paru godzin pierwszy raz.
No i już cyganią, pę.
Nie, nie, ty. Ty, jakie peł?
Pę, cyganiłeś, kurwa.
Czekajcie, tu jest moja kochana żona, Beatka. Powiedz szczerze, czy on nie siedzi cały dzień na telefonie cały czas?
O, Beatka, muszę ci powiedzieć, i, i teraz się tak jeszcze śmieję.
Ha! Przyjechał do mnie, ja go zaprosił i on cały czas na tym handyku ciulo.
Kurwa, jak są dwa Lucyfery, kurwa.
Nie dwa z Lucyfery, to jest cała prawda, także moi kochani, nie zapraszajcie rodziny, nie ma sensu, bo i tak będą siedzieli na telefonie.
Jakby on teraz na bambuczkach by powiedział, jo kurwa, tak samo siedza na handyku jak on i jeszcze więcej, to by...
Na pewno, dzisiaj na, siedzisz więcej jak ja i Beata i dzieci.
Ja...
Ty dzisiaj masz nowy rekord, Guinness rekord.
Kurwa. Wiesz jak, jakby bambuczek by tutaj był, nie?
No to by cię strzelał w pysk.
To by już się, kurwa, pie, pierun by cię szedł, kurwa.
Już byś dostał w tamameja zaraz. No nie, byś dostał zaraz w mamel od niego.
Jesteś, kurwa, cy, cygan jak chuj.
Także moi kochani, nie zapraszajcie rodziny na weekendy, to nie ma sensu.
Ja, cygan, kurwa.
A cygan zostanie cygonem.
I, i ent, entfolgen, nie?
Po gębie widać. Entfolgen, no.
Entfolgen, bo cygan jak chuj.
Nie, nie możecie mnie odfollowować, możecie mnie jeszcze dofollowować.
Ja odfollować, bo kurwa cygan jak chuj.
Omokelnia. Omokelnia, nie słuchajcie go. Także nie zapraszajcie.
Jakby prawda gadał, to by powiedział prawda, ale o cyganie jak chuj.
Dobra, Ulrich von Jungingen, śmigaj. <laughs>